Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Kontuzje uniemożliwiały przygotowanie i jednych, i drugich do sezonu. Śląsk wystąpił wczoraj bez Mantasa Czesnauskisa. Zagrali Roderick Trice, Michał Gabiński i Robert Tomaszek, ale nikt nie oczekiwał od nich cudów, bo w treningu byli bardzo krótko. Ogromne osłabienia też w Turowie. Trener Miodrag Rajković nie mógł skorzystać z usług Filipa Dylewicza, Mateusza Kostrzewskiego, a Łukasz Wiśniewski przesiedział cały mecz na ławce rezerwowych. Zagrał Damian Kulik, ale po długiej chorobie był cieniem samego siebie. Spotkanie rozpoczęło się od niecelnego rzutu Aleksandara Mladenowicza. Pierwszy punkt nowego sezonu zdobył natomiast Iwan Żygeranowicz. Osiem kolejnych wpadło do kosza Turowa i sensacyjnie Śląsk wysoko prowadził. Jednak jeszcze przed zakończeniem pierwszej kwarty mistrz Polski pokazał klasę. Równo z końcową syreną za trzy trafił Nemanja Jaramaz i P G Turów Zgorzelec prowadził po dziesięciu minutach dwadzieścia jeden do osiemnastu. W drugiej kwarcie emocje były równie wielkie. Oba zespoły nie odstawały od siebie. Ani jedni, ani drudzy nie mogli uzyskać wyraźnej przewagi. Ostatecznie po dwudziestu minutach meczu Turów miał jedno oczko zaliczki. Po przerwie Śląsk wciąż nie pozwalał uzyskać faworyzowanym rywalom przewagi. Na punkty gospodarzy odpowiadał z równie dużą siłą. Na finiszu tej kwarty jednak przyjezdni nie wytrzymali naporu. Turów przyspieszył, uszczelnił też obronę i wyraźnie prowadził po trzech czwartych meczu sześćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu siedmiu. W czwartej kwarcie zaczęły się problemy z faulami. Za pięć przewinień boisko opuścili Robert Skibniewski i Robert Tomaszek. Śląsk nie był już w stanie wrócić do meczu, tym bardziej, że nie do zatrzymania byli Michał Chyliński i Nemanja Jaramaz. Obaj zdobyli łącznie czterdzieści cztery punkty. W zespole Śląska najskuteczniejszym zawodnikiem był zdobywca piętnastu oczek Roderick Trice. W pierwszej kolejce nowego sezonu Tauron Basket Ligi Śląsk zmierzy się we wtorek z Wilkami Morskimi Szczecin.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.